Zapraszam Was na sklep moto retro press kapsel kropka p l, na którym można kupić koszulki z polonezami, które sam narysowałem. Są różne wzory. Bordowy polonez, polonez borewicz biały, polonez Caro Plus, ciemnozielony. Są koszulki damskie, są koszulki męskie. Można kupić również koszulkę z logo Moto Retro Press. Zachęcam ogólnie do zainteresowania się tym tematem. Dzięki temu wspierasz mnie, mój kanał i za te środki pozyskane ze sprzedaży tych koszulek będę mógł kupować różne części do moich polonezów. Także śmiało można wejść. Link do sklepu jest podany w opisie pod filmem. Cześć, z tej strony Oskar i zapraszam dzisiaj na kolejny film na kanale Moto Retro Press Ratujemy Polonezy. Ładne wdzianko oczywiście przygotowałem sobie dzisiaj i przyjechało no, parę paczek, dlatego postanowiłem osobny film o tym nagrać, pokazać w ogóle, co tutaj przyszło. A trochę tego jest, no tutaj. Trochę tego mam, o, proszę zwrócić uwagę, no więc no zobaczmy sobie, będę po kolei otwierał i parę słów o każdej z tych rzeczy mówił. Pierwsza rzecz już tutaj nawet otwarta i są dwa takie, bo sprawdziłem, bo była trochę zmiażdżona i są dwa takie pudełka. Na szczęście w całości dotarło. Otworzę sobie i pokażę Wam. W dwóch tych pudełeczkach jest to samo. Dwa takie same elementy. I drugie, właśnie te zmiażdżone, to mnie trochę zmartwiło. To musiałem otworzyć, sprawdzić. I z folii wyciągam. I drugi z folii wyciągam. No, kto zgadnie, co to jest? Zanim powiem. Kolega Rafał powiedział mi, żeby kupić cyfrowe przerywacze kierunkowskazów i świateł awaryjnych do Borewicza, bo sam powiedziałem, że nie lubię tych przerywaczy starych, tych klasycznych, tych srebrnych beczułkach, które tak tak cykają, a ja po prostu chciałbym, żeby to cykało jak we współczesnym samochodzie, cyk, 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 cyk i tak dalej, prawda? Żeby to brzmiało jakoś tak naturalnie, nie tak jakby nie mogło się, nie wiem, wysrać, załatwić, prawda? <laughs> Więc no, jestem bardzo tego ciekawy. Wstawiłem nawet niedawno fotkę na naszej grupie, że coś takiego właśnie chcę mieć i jedna osoba się odezwała, że powiedziała mi, no w sumie nie wpadłem na to, Rafał też z jakiegoś powodu na to nie wpadł, nie wiem dlaczego, że wystarczy kupić przerywacz z późniejszych polonezów. Taka czarna kostka i ona ma sześć pinów i tam ona wtedy jest tak jakby i do awaryjnych, i do, i do yy, kierunkowskazów. No więc jestem ciekawy, no jak będzie to działać. Tu na górze też są potencjometry takie, nie wiem, czy je można ręcznie kręcić. Nie, chyba śrubokrętem, bo jest właśnie tutaj na płaski śrubokręt. No jestem ciekawy, jak to będzie cykać. Na osobny film z tego na pewno nagram, albo przy ostatniej okazji tam jeszcze składania Borewicza to pokażemy. Bardzo jestem tego strasznie ciekawy.
I na razie zdejmę okularki, bo w sumie tak trochę <laughs> ciężko się nagrywa i opowiada i wszystko to właśnie w tych okularach. No ale czapkę legendy F S O mam. Dobra, yy, teraz takie coś tutaj. Taka tutaj mm, paczka. Sprawdzamy, co tutaj. A, to będzie fajne rzeczy. Ale fajne rzeczy. Ale nie uwierzycie, w moich polonezach będą części od Stara i od Jelcza. Tak ładnie, może tak ułożę, żebyście mogli zobaczyć. O, proszę bardzo. Przyciski od Stara i od Jelcza z narysowanym wentylatorem, który wieje. Pokażę bliżej, o, żeby dokładnie było widać. Normalnie w starych polonezach, w Borewiczach, w akwariach, chyba też w przejściówkach, no jest sama ta ikonka tego wiatraczka, taka duża na całą tutaj, na cały przycisk. A tutaj jest jeszcze wiatr. Do czego tego wykorzystam? Włącznik wentylatora, yy, czyli no to się bardzo przydaje. Ja zachęcam w ogóle wszystkich poloneziarzy, jeśli inwestujecie w swoje samochody, yy, jeśli budujecie je, rozwijacie je, dbacie o nie, no to ja zachęcam, żeby coś takiego kupić. Takie czy jakikolwiek inny przycisk, yy, i dorobić dodatkowy włącznik yy, yy, przewodem podprowadzony przez przekaźnik do włączania wentylatora na chłodnicy. Dzisiaj są inne czasy, jest znacznie więcej samochodów na ulicach, wszystkich tych współczesnych samochodów i bardzo często zdarza się, że ja jeżdżąc polonezem po prostu stoję w korku. Silnik się wtedy przegrzewa, zwłaszcza latem. Teraz mamy lato, gdy to nagrywam. Jest gorąco, jest upał, jest skwar. No te silniki się przegrzewają, idzie ta temperatura, ta strzałeczka wyżej. A włączę wentylator, no to spadnie poniżej dziewięćdziesięciu stopni. No więc ja uważam, że to jest bardzo dobrze. W Caro Plusie, gdy go kupiłem, już taki włącznik był dorobiony, tylko ktoś go tam sobie wstawił z, yy, no, z jakiegoś innego samochodu, bo z, z ikonką od halogenów, od przeciwmgłowych świateł przednich. Yy, w Borewiczu na tę chwilę, gdy, gdy to nagrywam, to jest mm, tymczasowo zrobiony przycisk, który wcześniej był, też ktoś sobie kiedyś dorobił przycisk od świateł dziennych, no to myśmy go przerobili na włącznik wentylatora, teraz właśnie posłuży ten. No i w przejściówce, którą mam, nie ma jeszcze tego w ogóle zrobionego, więc też posłuży, więc sobie to kupiłem. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to można to kupić no niedrogo na Allegro. No ja po prostu ja jestem pedantem, ja bardzo lubię różne takie detale, więc ta ikonka tutaj z takim nawiewem bardzo mi się spodobała. No po prostu to będzie nawiew na chłodnicę.
Taki detal i no zachęcam, żeby to, sobie to zrobić, jeśli ktoś nie chce szukać tych konkretnie klawiszy albo ma jakiś inny klawisz gdzieś po prostu, bo często u, u poloneziarzy te klawisze, te przyciski ktoś gdzieś ma gdzieś schowane, skitrane w garażu gdzieś czy, czy w szafce. No to ja zachęcam, żeby sobie to dorobić. No to naprawdę potrafi uratować silnik i życie i myślę, że też zapobiec przegrzaniu i żeby nie wywaliło uszczelki pod głowicą. Zachęcam to zrobić sobie i w sumie nie tylko w Polonezie, tylko w każdym starym samochodzie, no, gdzie układy chłodzenia są, albo w sumie no, w niektórych samochodach to w ogóle nie ma układów chłodzenia, tylko są chłodzone powietrzem od, od jazdy. No ja zachęcam, żeby sobie coś takiego jednak mimo wszystko dorobić, tak? Jakimkolwiek przyciskiem, przecież nawet można zwykły pstryczek, elektryczek kupić, tak? Zwykły jakiś czarny czy czerwony, prawda? No to tyle, jeśli chodzi o moje wyjaśnienie. Teraz następna paczka, no to może ta teraz. Nie wiem, czy mi coś złego nie wysłali, bo ja zamawiałem co innego, ale się kolor nie zgadza. Zaraz zobaczymy. No zamawiałem biały przekaźnik do świateł do Caro Plusa, bo się spalił tam jakiś czas temu. Ja tą instalację muszę poprosić kogoś, żeby mi przerobił. A wysłali mi zielony. No ale to jest też A P dwadzieścia, tak? dwadzieścia jeden? No właśnie nie wiem, bo zobaczcie, jest jakieś kurde lutownicą tutaj pozmieniane. Pozdrapywane. Czy to jest A P dwadzieścia jeden? No właśnie, wstawia, nie będzie świateł. Ale napisane kontroler świateł, tylko dlaczego są zdarte napisy? Jeszcze raz to pokażę, jestem aż <laughs> zaskoczony. No zobaczcie. Niech ostrość się złapie. No napisane mamy kontroler świateł. No teraz ładnie widać. Kontroler świateł i na, mamy A P i akurat dwadzieścia jeden jest zamazane. Tutaj jakieś linie, jakieś wartości na górze zamazane. No kurwa. Miało być biała budowa, miało być normalnie, no nie wiem. Takie wartości. No tutaj to mnie trochę zdziwili. No czekaj, jechę do góry nogami. Nie, dobrze pokazuję. No to właśnie. No mam nadzieję, że będzie działać, no. Ale znowuż... Hmm, ale zielony... Nie no. Takiej małej wielkości przekaźnik to jest chyba tylko jeden, ale no w sumie... No nie chodzi też o wielkość, o wartość też chodzi, bo przecież niebieski jest szerszy, zielony też jest chyba szerszy, czarne to są małe, żółte też są małe, no biały był tylko takiej wielkości, no ale te wartości mi tu się... Może to z jakiegoś innego samochodu, ale znowuż tu jest napisane Caro Atu. To po co to zdrapywali?
Nie wiem. Takie jest życie graciarza, no. <laughs> Nie wiem. Zobaczymy najwyżej. Nie daj Boże, no, żeby się coś nie swajczyło, no. Dobra. Czy zerknę, bo w sumie... No wysłali tu przekaźnik świateł Polonez A P dwadzieścia jeden, no ale dlaczego zielony? Dobra, to będzie, będziemy sprawdzać, no. Nagram film, o, z tego to na pewno nagram film, chociaż to taka pierdoła, że tylko wciśnięcie, ale nagram, no. Nagram, zobaczymy. Komedia. Ale wiecie co, też będę zgnije, bo te białe się palą. Ja nawet jak kupowałem używane, to zawsze ta nóżka była gdzieś tutaj taka upalona. A może się okaże, że zielony będzie jakiś lepszy w środku, coś tamtego. <laughs> Zobaczymy. No zobaczymy. A teraz tutaj jakaś taka gumą strasznie śmierdzi ta paczka. Większa. Właśnie taką gumą wali, jak w obuwniczym. Zobaczymy zaraz. W każdym razie ostatnia paczka już. Ostatnia paczka, żeby, żeby nie było. Mhm, tu jeszcze zaklejone. A teraz takim warsztatem wali mocnym. No dobra. Zaczniemy może od tego. Używana oczywiście, ale z lat dziewięćdziesiątych tablica rejestracyjna. Yy, na czarne tablice. Przyda się. O, niedużo kosztowało. Pokazywałem na... Chociaż nie, te, na, pokazywałem tylko na takim krótkim filmie na Facebooku, że jeden z takich plastików w Borewiczów, w Borewiczu mam połamany, brązowy. No to kupiłem czarne. I albo je podmienię, jeden przynajmniej z nich, bo jeden jest połamany, drugi jest cały, albo... Znaczy no, podmienię i będzie czarny, albo po prostu przemaluję na brązowo jakimś sprayem, albo zostawię na czarno, no zobaczymy, będę jeszcze będę to weryfikował, jeszcze to trzeba wymyć, bo jest strasznie uwal-, ufajdane, uwalone jakimś kurzem, pyłem, brudem. No dobra, no potem jeden pęknięty brązowy jest niestety, a sprawdzałem, ktoś mi wysłał nawet chyba linka AliExpress albo O L X, to chyba taki jeden plasticzek dwieście złotych do Borewicza, ale brązowy, czy dwieście pięćdziesiąt chyba nawet, no i plus wysyłka. Matko Bosko, Częstochowsko.
Ramka do tylnych y, lampek, do jednej tylnej lampki z tyłu. Nawet o kawałek tu pod sufitki jeszcze się <laughs> zostało przyklejonej. No bo miałem jedną pękniętą, no to będzie, tylko też do wymycia, bo taka trochę bleble, brudna. O, to jest bardzo dla mnie potrzebne. Uchwyty. Uchwyty gumowe. O, poleciał jeden, jeden uchwyt jeszcze taki plastikowy. Yy, tych plastikowych mam tutaj więcej, ale nie będę wszystkich wyciągał, ale pokażę. Chodzi mi o te uchwyty. Yy, to mam ich tutaj więcej, ale też mi na tych gumowych zależy. Niestety tylko dwa, przydałoby mi się znacznie więcej tego. Może ktoś z Was gdzieś ma, to dajcie znać. W Borewiczu ktoś, komuś to się kiedyś urwało i tutaj jak jest taka ta stopka, jak to wchodzi w deskę, to ktoś tutaj, no komuś to się urwało, to ktoś tak jakby nitkami to tak i igłą i nitką tak po, pozwiązywał. Wygląda to niezbyt estetycznie, wymienię to na takie, bo ja mówię, jestem pedantem i lubię takie rzeczy, żeby były doskonałe. Tutaj też faktycznie jest jakaś, drugi jest też jakiś podrutowany. No właśnie. Hmm. No dru-, drugi jest podrutowany. Aj, no to widzisz. Ciężko to znaleźć w całości. Ale chyba lepszy czarny niż gdzie tu białą nicią ktoś mi zrobił. No. To jeden jest cały, drugi niestety podrutowany. No dobra, no. Szukam dalej w takim razie, no. On jest owinięty czymś, bo tak gumka tu jest, ale owinięta. No dobra, no niech będzie taka, no. Byle to działało, no. No. Ale szukam i tak dalej w idealnym stanie, no jeszcze do przejściówki, bo w przejściówce w ogóle tego nie mam. I w Caro Plusie bym wymienił też nurkowe, bo jeden mi się trochę tam ułamał, urwał. To bym wymienił na te gumowe. O, dziadostwo, jedno i drugie. Dziadostwo. Ewentualnie jakoś to przerobić na jakieś inne, współczesne jakieś sznurki, gumki. Może macie jakieś pomysły. To się rwie, to się łamie, no. I to chyba ostatnia rzecz. W guma wlewu paliwa do Borewicza. Nie jestem pewien, czy taka sama jest do wszystkich modeli, czy, czy różni się na przykład właśnie w, nie wiem, w sześciówkach, w Caro, w Caro Plusach, w A T U, nie wiem, w Trakach. Czy, czy ta jest do Borewicza, no bo szukałem do Borewicza i taką mi polecono, używana, ale no w dobrym stanie, nie widać żadnych pęknięć. Brudna tylko, ale to się wymyje przecież, to zresztą nawet nie trzeba myć, ale, ale wymyję oczywiście, żeby nie było. No trzeba, bo raz pojechałem na stację benzynową Borewiczem i tak patrzę, taka parę kropel pod samochodem benzyny, tak się przestraszyłem, no to kurde, no to trzeba kupić nową, nową gumkę, no używaną, no. Czy da się jeszcze nowe kupić? No nie wiem, no akurat od tego sprzedawcy parę rzeczy kupiłem, no to To jeszcze też wpadło. No to, to jest bardzo ważne dla bezpieczeństwa. No. No to zapraszam do następnych filmów i na dzisiaj to wszystko. Jeśli się podobało, to daj łapkę do góry i napisz komentarz. Te dwie rzeczy muszą być, jeśli chcesz właśnie wspierać mnie i mój kanał, żeby moje filmy wyświetlały się na głównej stronie na YouTubie. Oraz zasubskrybuj mój kanał oraz obejrzyj starsze filmy, których jest ponad tysiąc nagranych na moim kanale. No i również będę bardzo wdzięczny, jeśli ten oraz inne moje filmy udostępnisz na Facebooku, żeby również twoi znajomi z twojego profilu dotarli na mój kanał i żeby zobaczyli, jakie filmiki nagrywam. Także wszystkiego dobrego i zapraszam do następnych filmów. Cześć! Poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare gry i konsole, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie, Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry na PlayStation jeden, PlayStation dwa, Pegasusa, Sega Saturn, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Atari oraz na Amigę. Na kanale pokazuję również arcade'y, czyli automaty do gier, kącik kaset V H S, a także opinie, wywiady i wspomnienia o retro. Ponadto zobaczysz tu także wyprawy na tropie retro w celu poszukiwania starych gier i sprzętu na giełdach, w komisach i lombardach. Cosplay i relacje z imprez takich jak Pyrkon, Warsaw Comic Con i innych konwentów w Polsce. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Retro Archiwizacja na YouTubie. Wpisz po prostu na YouTubie Retro Archiwizacja i kliknij subskrybuj.